Podobno do trzech razy sztuka. I tak właśnie było w przypadku statku Starship, który jest przygotowywany przez SpaceX. Dzisiaj, 14 minut po północy, prototyp statku o numerze seryjnym 10 wystartował z platformy w ośrodku Boca Chica w Teksasie. Podobnie jak w poprzednich dwóch próbach, w tym locie prototyp Starship z trzema silnikami Raptor wzniósł się na docelową wysokość 10 km, wyłączając po kolei silniki. W czasie poziomego opadania sprawdził płetwy sterujące oraz powierzchnie aerodynamiczne i zbliżając się do powierzchni uruchomił trzy silniki, obrócił do pozycji pionowej i pomyślnie wykonał miękkie lądowanie. Cały lot wraz z lądowaniem był udany, lecz kilka minut po jego zakończeniu doszło do eksplozji i pojazd uległ zniszczeniu. Pierwsze doniesienia sugerują, że nie wszystkie nogi do lądowania zadziałały poprawnie, choć mimo tego statek stał stabilnie. Po lądowaniu doszło do pożaru i po kilku minutach w dolnej części pojazdu doszło do eksplozji, która zniszczyła prototyp. Mimo najwyraźniej wycieku metanu, lot zakończył się pełnym sukcesem. Kilka słów o samym pojeździe Starship. Starship będzie rakietą wielokrotnego użytku, nad rozwojem której pracuje obecnie SpaceX. Ma się ona składać z dwóch stopni. Pierwszy z nich, booster o nazwie Super Heavy, po separacji ma wracać na ląd i lądować, tak jak pierwsze stopnie rakiet z rodziny Falcon. Drugi stopień, także nazwany Starship, w jednym z wariantów ma być załogowym statkiem kosmicznym. Nowa rakieta ma znacząco obniżyć koszt dostępu do niskiej orbity okołoziemskiej oraz w przyszłości umożliwić załogową eksplorację Marsa. Przygotowania do trzeciej próby trwały miesiąc. Po długich oczekiwaniach jako termin najwcześniejszego startu wybrano 3 marca. I tak się stało. Pierwszą próbę startu przeprowadzono około godziny 21:14 czasu polskiego. Przerwanie próby nastąpiło niemal natychmiast po odpaleniu silników, kiedy to zadziałały automatyczne systemy bezpieczeństwa. Jak się później okazało, powodem był zbyt wysoki ciąg silników Raptor. Elon Musk skomentował na Twitterze, że limity były ustawione zbyt konserwatywnie i przed kolejną próbą zostały one zwiększone. Zwiększono limit ciągu, zatankowano pojazd i druga próba miała miejsce już 4 marca, 14 minut po północy czasu polskiego. Po około 2 minutach i 13 sekundach lotu jeden z silników Raptor wyłączył się, a dwa pozostałe zaczęły się zauważalnie odchylać. Miało to na celu sprawdzenie ich zdolności do zmiany kierunku ciągu. Drugi silnik wyłączył się w trzeciej minucie 15 sekundzie lotu, a po 3 minutach 45 sekundach prototyp osiągnął apogeum 10 km, po czym obsługa naziemna przełączyła go na zbiornik główny.
4 minuty 19 sekund po starcie wyłączył się ostatni silnik Raptor, po czym rozpoczął się manewr belly flop, czyli opadanie poziome. Po półtorej minuty opadania z wykorzystaniem tylko powierzchni manewrowych w 5 minucie 45 sekundzie ponownie odpaliły się dwa silniki Raptor i prototyp SN10 zdołał wylądować miękko, udowadniając, że rzeczywiście do 3 razy sztuka. Niestety na tym się nie skończyło. W 14 minucie 27 sekundzie po starcie prototyp nagle eksplodował, najwyraźniej w wyniku wycieku metanu. Choć wskazuje to na to, że prototyp ma jeszcze kilka błędów, które należy dopracować przed lotami orbitalnymi, to test i tak zakończył się pełnym sukcesem. Podobnie jak poprzednie testy, lot SN10 sprawdził elementy systemów wznoszenia, opadania i manewrowania. Tym razem udało się również sprawdzić zdolność statku do miękkiego lądowania, która opiera się na kilku systemach Starship, jak wyjaśniła firma w oświadczeniu przed lotem. Kontrolowane opadanie aerodynamiczne z klapami nadwozia i możliwością pionowego lądowania w połączeniu z uzupełnieniem paliwa w przestrzeni kosmicznej ma kluczowe znaczenie dla lądowania statku kosmicznego w miejscach docelowych całego Układu Słonecznego, gdzie nie ma przygotowanych powierzchni bądź pasów startowych do powrotu na Ziemię. Te możliwości pozwolą na stworzenie systemu transportowego wielokrotnego użytku, zaprojektowanego do przenoszenia załogi i ładunków podczas długotrwałych lotów międzyplanetarnych, a także pomogą ludzkości w powrocie na Księżyc oraz w podróży na Marsa i nie tylko. Ostatni start nastąpił mniej więcej 4 tygodnie po ostatniej próbie, która to nastąpiła nieco ponad 5 tygodni po jeszcze poprzedniej. Zdolność do szybkich zmian, uczenia się na porażkach i budowania na sukcesach jest zgodna z podejściem SpaceX do szybkiego prototypowania i testowania do upadłego. Od dziś są o krok bliżej do osiągnięcia długoterminowej wizji Muska, czyli regularnych, niedrogich podróży kosmicznych na orbitę, Księżyc i Marsa.
W Boca Chica w końcowych fazach przygotowań jest już kolejny egzemplarz Starship SN-11, który w najbliższym czasie powinien trafić na teren kompleksu startowego. I to już wszystko w tym filmie. Dajcie znać, czy jesteście fanami SpaceX i czy chcielibyście więcej SpaceX na moim kanale. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia już jutro.